Dobra, słuchajcie, to zaczynamy dziewicze nagranie z tego mikroskopu, który zmodyfikowałem. Czyli mamy zamiast tego pryzmatu kawałek dysku talerzowego HDD. Jak jakość ocenicie sami, w komentarzu napiszcie mi. Postaram się wylutować teraz tutaj, widzicie, mamy taki malutki elemencik. I do tego celu najpierw co ja zrobię? Najpierw to sobie <laughs> włączę lutownicę. Ona się szybko nagrzewa, T12. Naniosę troszeczkę cyny ołowiowej na te tutaj nóżki i potem hotem wylutuję, słuchajcie, ten układzik z pomocą pensety. Czyszczę sobie grot. Aj, kurde, ta cyna mi się tutaj schowała. Gdzie no? Wypadła mi cyna? Ale jaja. Dobra, wypadła mi cyna, już mam końcówkę. Czyli zrobimy sobie coś takiego. Ja się teraz patrzę tutaj przez okulary mikroskopu. Ile mam ustawione? 280? Nie, no 380 stopni. Dlatego nie chciało mi tak pójść. Dobra, 380 stopni. Wy też to będziecie widzieli. Także zaczynamy zabawę z mikroskopem. Dopiero teraz widzicie, jak ta cyna pięknie tutaj łapie. Dobra. Powiedzmy, że to jest pierwszy etap. Teraz sobie, słuchajcie, odpalę stację Hotaira. Wezmę tylko jeszcze sobie pensetę. To pójdzie bardzo szybko. I teraz zobaczymy, jak to się wylutuje. Dobra, włączamy naszego baka. 380 stopni. Ok, lecimy z wylutowaniem. Także nawet będzie widać, jak ta cyna się tutaj, o, już widać, jak ona się topi. Pyk. Układzik wylutowany. Pyk, układzik wylutowany. <laughs> Ja, jest poezja. Ja sobie to potem obejrzę jeszcze, słuchajcie, też na YouTubie, na telefonie. Zobaczę, jak to będzie wyglądało. Ale powiedzcie wy, bo to wasze zdanie liczy się najbardziej. Tu jest ten układzik. Mogę sobie zmniejszyć troszeczkę obraz. Jeżeli chodzi o ostrość, to teraz sobie reguluję wysokością tutaj.
W sumie ten obraz, który wy widzicie cyfrowo, on jest i tak zawężony, bo to, co ja widzę pod okularem, ma <laughs> o wiele, wiele większy obszar roboczy. Ale mówię, że do filmików, żeby pokazać na przykład, jak się wlutowuje jakiś układzik, bądź też co tam jest na tej płytce, myślę, że będzie ok. No jakość jest na pewno lepsza niż z tego pryzmatu, który Chińczyki włożyli. Dobra, zakończę to. Powiedzcie, jak wy oceniacie całe to nagranie. Króciutkie, bo krótkie. Już jest późna godzina też. Ale myślę, że już można pod tym bez problemu kręcić filmiki i będziecie widzieli, co jest grane. Dobra, trzymajcie się, pozdrawiam. Życzę udanej soboty.